Siemano, siemano, z tej strony Mexicano. Oglądam teraz ym, Geremka i wiem, że, że, ym, że chce ze mną jakiś kontakt. No spróbujemy tu się skontaktować na początku instagramowo ym, z tymi osobami, które, które się nim opiekują i chodzi tu o ten problem, problem alkoholu i ja to powiem właściwie do Geremka, a może nawet do każdego, kto do każdego, kto ma ten sam problem co Geremek, bo to jest tak trudny problem i tak złożony, że nawet nie jestem w stanie, powiem wam, wygłosić jakiegoś tutaj, yy, nie wiem, orędzia do, do Geremka, albo Geremek, albo nie wiem, po prostu, albo jakiejś mowy poklepującej po plecach. Wiem parę rzeczy, które może ci pomogą, ale to nie będzie żadna mowa motywacyjna, ani, <clears throat> ani nie wiem, czy, czy, czy to ci pomoże. Wiem na pewno jedno i to, co jest najważniejsze w tym wszystkim, że póki nie będziesz miał tego w głowie sam osobiście, że nie chcesz kontynuować życia z alkoholem, to nikt ci nie pomoże. Nie pomoże ci ani ten koleś, ani ta koleżanka, ani żaden terapeuta. Nikt. Nikt tego nie zrobi za ciebie. Żadne mowy terapeutyczne, nawet żebyś chodził na sto terapii, to gwarantuję ci, że nikt ci nie pomoże, jeżeli sam, tak naprawdę sam z siebie nie będziesz chciał nie pić. Po prostu. Muszę to wyciszyć, bo, bo tutaj są wulgarne słowa, nie wiem, czy nie będzie słychać ich. Więc przede wszystkim to jest najważniejsze. I mi się wydaje, przynajmniej tak z moim doświadczeniem, to uważam, że póki sam, sam z siebie nie będziesz świadomy tej decyzji, że ty, no nie, nie piję, bo wiesz, wiesz Geremek, jak ja sobie tłumaczę ten alkohol i to, że tyle czasu udało mi się nie pić nawet piwa jednego, bo ja sobie to tłumaczę, że to jest dla mnie trucizna. Ale to jest tylko mój przykład, a każdy człowiek jest inny. I na ciebie może to nie zadziałać. Ja po prostu mam w głowie gdzieś to zakodowane, że to mnie zabija. Że to mnie prawie zabiło. Mój przypadek był zupełnie inny niż twój. Ja zdaję sobie sprawę, że zjebałem sobie życie, że zjebałem życie dla rodziny, dla najbliższych, dla matki, bo się musiała ze mną męczyć. Ja sobie zdaję z tego sprawę.
I to nigdy mnie nie ominie i to będzie za mną się ciągnęło całe moje życie. Nawet jeżeli teraz jest lepsze, mam nadzieję, że jest lepsze, że zmieniam się na lepsze. Ale mój przypadek jest zupełnie inny. Ja wylądowałem w szpitalu. Mało brakowało, bym się przekręcił. Gdybym prawdopodobnie ciągłość alkoholu dalej kontynuował, prawdopodobnie bym teraz nie mówił tego do ciebie, tylko prawdopodobnie bym leżał gdzieś tam obok Łosia. Jana Łosia. Masz przykład, Jan Łoś. Nie zatrzymał się. Nie, nie uświadomił sobie, że coś jest nie tak. Nie chciał iść do szpitala i tak dalej, chociaż nie zawsze szpital załatwia sprawę. Więc mi się wydaje, że przede wszystkim najważniejsze jest to, żebyś sam zrozumiał, że to ci szkodzi. Nie tłumacz sobie, że ale przecież są ludzie, bo będziesz miał na pewno takie kurwa doły. Na sto procent. Na sto tysięcy procent. Noce bezsenne to wiadomo, każdy ma. Każdy alkoholik, który przestaje pić, ma noce bezsenne, ponieważ to właściwie alkohol go usypiał. Dzięki alkoholowi się zasypiało, bo się było na bani i tak dalej. Nie masz alkoholu w sobie, nie masz tego czegoś. Więc nie śpisz. I to jest normalne, ale to minie. Minie z czasem, będziesz potem spał. Jeżeli uda ci się, twoje życie się zmieni o sto osiemdziesiąt stopni. Ale przede wszystkim musisz sobie uświadomić, że alkohol cię zabija. Zabija ciebie i zabija bliskich wokół ciebie. Bo nie tylko ty tracisz na tym, ale tracą twoi bliscy. Musisz sobie też uświadomić, że skończy się koleżeństwo z, z chłopakami, z którymi piłeś. Bo tak się nie da. Bo tak się nie da. Bo cię może dopaść pokusa. Różni są ludzie, jednych dopada, drugich nie. Ale może cię dopaść pokusa, więc prawdopodobnie skończą się znajomości z, z kumplami, jak to się mówi w cudzysłowie, spod bloku. No taka prawda. Więc niestety pokus będzie tyle, bo alkohol to nie narkotyki. Narkotyki trzeba sobie, jak to się mówi, dobra, powiem już po ludzku, chuj tam, naruchać. Alkohol jest wszędzie. U kumpla, w sklepie, po drodze, przy pijaczku, który cię zaczepi i zapyta się, nie wypijesz pan? I to jest o wiele trudniejsze. I będziesz musiał się z tym zderzyć. I będziesz się z tym zderzał non-stop. Przez całe swoje życie. To nie jest teraz tu na chwilę i już. I po kłopocie. Tylko będziesz alkoholik tak naprawdę chyba wojuje, wojuje z tym całe życie. Są dni lepsze, są dni słabsze. Będziesz miał na pewno kryzysy. Na sto procent. Ale wtedy zawsze sobie staraj się powtórzyć, Że alkohol cię zabija. Niszczy ciebie, twój organizm, ciebie i ludzi wokół ciebie, którzy są dla ciebie mm, serdeczni, powiedzmy tak. Bo jak zaczniesz pić, to nie tylko ty na tym stracisz, ale straci nawet ten ziomek, który być może próbuje, i ta dziewczyna, którzy może próbują cię jakoś z tego wyciągnąć, bo oni też stracą, oni też przegrają. Więc przede wszystkim, jak już będziesz tak w stu procentach trzeźwy, bo, bo to nie jest tak, że jak się nie pije kilka dni, to już jest trzeźwym. Mózg inaczej w ogóle pracuje, inaczej działa. Oczywiście, że we krwi może nie ma alkoholu, ale, ale mózg zupełnie inaczej działa. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie? Że, że ta trzeźwość, którą się osiąga, to jest dopiero trochę później, nie? Tą świadomość przede wszystkim, nie? Jak już to osiągniesz, to pamiętaj, kurwa, i zawsze o tym myśl, że alkohol cię zabija. Po prostu alkohol zabija ciebie. I zadawaj sobie pytanie, czy chcesz żyć? Bo to jest bardzo ważne. Bo ja na przykład chcę żyć. Chcę dużo zobaczyć. Taki na przykład jest mój cel. Ty może będziesz miał inny cel. Może będziesz chciał, nie wiem, zdać prawo jazdy, bądź też odnowić. Może będziesz chciał kupić samochód, może będziesz chciał... Bo wtedy będziesz miał to w zasięgu ręki. Jak nie będziesz pił. Bo jak sięgniesz po te piwo, to popłyniesz. To, jak, tak, to, to samo ze mną by się stało, na sto procent. Wiesz, dlaczego nie sięgnąłem po te piwo? Bo się boję. Boję się, co będzie dalej. Bo mogłem dawno wypić te piwo jedno i być może się by nic nie stało. Ale skoro tak daleko zabrnąłem w alkoholu, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, żeby się właśnie stało. A drugi raz takiego fuksa mógłbym nie mieć. Bo nadal uważam, że to jakiś fuks po prostu. Traf dziwny. Ale każdy ma inny przypadek, nie? I tak naprawdę nie wiem, co ci powiedzieć, bo ja ci nie pomogę. Nie dam rady. Nie mam takiej mocy. I to samo jest z terapeutami. Oni mogą ci mówić, że alkohol szkodzi, że będziesz w kręgu i tak dalej. I będziesz tego słuchał. I będziesz to rozumiał, co oni mówią. Ale najważniejsze to, co siedzi tu. Bo zrozumieć, a robić. Ja spotykałem takich ludzi, którzy wychodzili z terapii i szli na piwo. Znałem. Nie ze swojej grupy, ale znałem takich ludzi. Dlatego przede wszystkim, Geremek, najważniejszy to jest tu. Żebyś miał pełną świadomość No chyba tego, że alkohol cię po prostu niszczy i zabija. I długo nie pożyjesz, jak dalej będziesz pił. W końcu się przekręcisz. A jest jakaś szansa, więc może warto po prostu spróbować. A będzie trudno. Zapewniam ci, że będzie kurwa trudno. Będą sylwestry, będą urodziny, będą imieniny, będzie kupa imprez. A ty będziesz musiał siedzieć przy stole i nie pić, bo wypijesz tego kieliszka i popłyniesz. Bo tak zazwyczaj się dzieje. Nie mówię, że zawsze, ale zazwyczaj. W tych dziewięćdziesięciu procentach być może. Może jest jakiś procent alkoholików, którzy piją nienałogowo, w co nie chce mi się uwierzyć. Dlatego, cóż, no trzymam za ciebie kciuki. Pff, i po prostu nie wiem, kurwa, no nie wiem, wiesz, że nie wiem. Powtarzaj sobie, że po prostu to cię zabije. Zabiera ci wszystko, pieniądze, zdrowie, znajomych. Znajomych, takich normalnych znajomych. Wiesz, takich nie kurwa, od kielicha. Bo tacy znajomi to są tylko wtedy, kiedy jest kielich. Jest za co wypić, jest co wypić. Wtedy są znajomi. Jak nie ma za co wypić, nie ma co wypić, to znajomi się rozchodzą, szukają innych znajomych. Tam, gdzie jest co wypić. Więc to nie są znajomi. I pamiętaj, życie ci się obróci o sto osiemdziesiąt stopni. A jeszcze masz przed sobą tej trochę starości, tak jak i ja. Więc można ją na przykład spędzić, siedząc na przykład za te pieniądze na plaży w Gdańsku latem. I patrząc na morze, zamiast stać pod sklepem i łoić browara. I to tyle chyba, nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem, co ci powiedzieć. Bo ja nie jestem terapeutą. Terapeuta powie ci podobnie. Bo to jest kurwa trudny temat. A ja nie jestem lekarzem. No tyle mam do powiedzenia. Może ci się uda, oby. Fajnie by było. O jednego więcej. Do przodu by było. Zajebiście. Pozdrawiam serdecznie.